Elo gwiazdy. Jak wiecie, wczoraj miałam urodziny i skończyłam swoje osiemnaście plus dwa lat, ale możecie wpisać w komentarzu, jak myślicie, ile lat skończyłam. Postanowiłam, że zrobię takie podsumowanie i mm, co powiedziałabym sobie, takiej osiemnastolatce, która dopiero wchodzi w życie. Powiedziałabym jej, żeby po prostu przestała się mm, przejmować opinią innych, tylko robiła to, co jej w duszy gra i to, dzięki czemu może zmieniać świat na lepszy. E, Żeby też zadbała o własne zdrowie i o to, że ona powinna być dla siebie najważniejsza, a nie całe otoczenie. E, Równie, również powiedziałabym, że to, co jej w duszy gra i to, co jest ogromną pasją, może sprawiać, mm, że życie innych będzie lepsze. Także życzę sobie i Wam wszystkim, żebyście też mieli pasję i żebyście codziennie uśmiechali się do, cie- do siebie i żebyście zmieniali świat mm, na lepsze, który jest wokół Was. Nawet jeśli to mają być małe gesty, małe uśmiechy e, i takie po prostu zwykłe rzeczy. Cieszcie się z tego, e, co macie, doceniajcie. Mnie potrafią cieszyć wróble na balkonie, e, dlatego jestem taka sama jak wy, więc małej Ani, osiemnastu, może już nie takiej małej, osiemnastoletniej powiedziałabym, żeby się po prostu nie poddawała, nie liczyła się z opinią innych, tak jak kiedyś się liczyła i żeby zadbała przede wszystkim o siebie i o swoje zdrowie, bo to później zaprocentuje tym, że będzie o wiele bardziej szczęśliwą osobą. Elo!